Więc proszę Państwa, jaka jest dewiza Narodowej Akademii Informacyjnej? Tutaj pod tym względem jesteśmy bardzo tradycyjni w strukturze wartości, ale super postępowi, wręcz progresywni, jeżeli chodzi o metodę. Stosujemy po prostu metody odpowiednie dla rozpoczynającej się w tej chwili epoki rewolucji naukowo-informacyjnej, do której społeczeństwo nie jest przygotowane. Nasze społeczeństwo żyje mentalnie w minionej epoce. No, powiedzmy te epoki w ciągu ostatnich dwustu kilkudziesięciu lat to była najpierw rewolucja przemysłowa, która do nas dość późno dotarła. Później była rewolucja naukowo-techniczna, a teraz rozpoczyna się epoka rewolucji naukowo-informacyjnej. I tu informacja jest głównym nośnikiem, zupełnie inaczej niż zwolennicy ekonomizmu. Wszystko jedno, czy mamy na myśli liberałów, powiedzmy, czy marksistów, to jedno i drugie to jest ekonomizm, czyli jednostronna koncepcja gospodarcza. Dla nich gospodarka jest tą siłą napędową, a w tej chwili siłą napędową jest coraz bardziej staje się informacja, a nie fabryki czy praca rąk własnych, którą powiedzmy pod niebiosa wynosił nieboszczyk Marks z Engelsem do spółki i ich epigoni. Więc proszę Państwa, teraz dlaczego o tym mówię? Otóż można powiedzieć, że podstawy rewolucji naukowo-informacyjnej stworzyła cywilizacja łacińska właśnie. I ona jest tutaj kluczem do zrozumienia tej całej sprawy. Co więcej, ja nie wiem, czy rewolucja naukowo-informacyjna mogłaby powstać w społeczeństwach innych cywilizacji, bo nie mamy tutaj żadnych empirycznych danych, a nie będę tutaj prowadził analiz ściśle teoretycznych, jako że nauka porównawcza o cywilizacjach według założeń jej twórcy Feliksa Konecznego była dziedziną empiryczną, więc na razie nie będę poza to wychodził. Zdobycze oczywiście rewolucji naukowo-informacyjnej przyswajają sobie społeczeństwa innych cywilizacji, ale one je przyswajają i wdrażają, natomiast w małym stopniu tworzą. W sytuacji, kiedy w mateczniku cywilizacji łacińskiej są podmywane podstawy cywilizacji łacińskiej, to i twórczość będzie zanikać. Co doprowadzi najpierw do stagnacji, a później do regresu i procesów przystosowania wstecznego, <clears throat> które zresztą starają się uruchomić siły międzynarodowej reakcji, których głównym elementem, można powiedzieć, trzonem jest międzynarodowa biurokracja bankowa, która stara się zdominować biurokrację innego rodzaju, a zwłaszcza biurokracje państwowe czy biurokrację jakichś związków państw. Toczy się ta walka, ponieważ biurokracja bankowa dysponuje informacjami o większej wartości sterowniczej niż biurokracje państwowe, no to biurokracja bankowa na razie w skali światowej wygrywa. Takie są relacje.